Wszystko zaczęło się od pomysłu Majera, który po naszym pierwszym roku studiów rzucił: hej, chodźcie, pojedziemy na spływ kajakowy. Najpierw na Wdę. Jak nam się spodobało, to w kolejnym roku trafiliśmy na Drawę. Tak nam się to wszystko mocno spodobało, że stwierdziliśmy, że jednak pływanie takie raz na rok, latem, nie do końca nas satysfakcjonuje i nam wystarcza. No więc postanowiliśmy zacząć pływać z Pluskonem również jesienią, zimą przez cały rok. Na którymś z tych spływów Wojtek Sidor rzucił: hej, słuchajcie, wy jesteście z Poznania, wasza czwórka, my z Moniką również jesteśmy z Poznania, to może reaktywujmy klub poznański, bo zebrała się już nas spora ekipa.
Przygoda z kajakami dla części pierwszych klubowiczów rozpoczęła się od spływów komercyjnych. Początkowo braliśmy w nich udział jako uczestnicy, z czasem prowadziliśmy wspólnie z bardziej doświadczonymi kolegami. Podczas wakacyjnego work and travel na rzekach Pomorza Zachodniego nawiązywały się przyjaźnie, które przenieśliśmy później do Poznania. Inspiracją były też działania innych klubów, zwłaszcza gdańskiego Moszkulca i szczecińskiego Pluskonu. Od nich zresztą też czerpaliśmy doświadczenie i umiejętności. Pomocą służyli również w początkach naszej działalności starsze pokolenia pantarejów, którzy rozwijali klub w latach 70.
Pierwsze jakby spotkanie założycielskie odbyło się w lokalu kategorii czwartej na poznańskich Ratajach. Było nas cała dziesiątka. Ja z automatu stałem się prezesem, gdyż byłem w tym towarzystwie jedyną osobą z Politechniki. Co, byliśmy <laughs> młodzi, pełni zapału do pracy, ale praktycznie z zerowym doświadczeniem. Pierwsza nasza reakcja, jak weszliśmy do kanciapy naszej w piwnicy DS-u. I zobaczyliśmy, ile tam jest dobra. Tam było 2 czy 3 kajaki podziurawione, szklane, ale były, tak? Była to dla nas wielka radość, gdyż to już było na czym pływać, tak? Ponaprawialiśmy to i było na czym pływać.
Podejmowaliśmy również działania marketingowe na poznańskich uczelniach. Błyskotliwym hasłem promocyjnym jednej z pierwszych ulotek rozdawanych studentom było: nikt cię nie lubi, przyjdź do klubu. A czasem było to dalej rozwijane: nadal nikt cię nie będzie lubił, ale przynajmniej będziesz w klubie.
Pierwszy spływ reaktywacyjny, którego komandorem był Sidor, przyciągnął tłumy osób z innych klubów kajakowych. Przyjechali kajakarze z całej Polski. Było to wielkie wydarzenie również dla nas i to była taka kropka nad i, że Słuchajcie, poznaniacy się odradzili, jest, mamy to. PantaRei znowu zaistniał na kajakowej mapie Polski.
Jaka była historia Wielkiej Pyry? <laughs> Generalnie nie jest ona skomplikowana. Chcieliśmy na początku podziałać w taki sposób, aby każdy, kto nas odwiedza w klubie na reaktywacji, poczuł się wyróżniony i również otrzymał jakiś ciepły poczęstunek. No i jakoś tak naturalnie przyszło, że przecież jesteśmy w Poznaniu, mamy swoje tak zwane regionalne dania, no to czemu z tego nie skorzystać? One są łatwe w przygotowaniu, szybkie, no i też treściwe, no i też super wyglądają, tak? I tak powstała pierwsza pyra. Szymon nam zbił z desek takie korytko, znaczy my na to mówiliśmy korytko. I zaserwowaliśmy na pierwszej pyrze właśnie jakieś tam małe, skromne ziemniaczane dania. One się rozeszły w mig. No i to był już sygnał, że jest to trafiony fajny pomysł. No a pyrę, jaką widzicie w obecnej formie, no to już zawdzięczamy Magdzie Sieradzkiej. To ona ją rozwinęła do takiej skali, że chyba każdy co roku czeka na <laughs> właśnie pyrę.
Wiosną 2005 była reaktywacja, a już w następnym roku odbyło się szkolenie, pierwsze szkolenie klubowe. Instruktorami byli Wojcio, Sidor i Szymon Durkin i Monika Andrzejewska. Wspaniała sprawa i pamiętam, że szczególnie wobec Szymona, który zachowywał zawsze taką surową twarz i dobrotliwego, ale jednak surowego tutaj instruktora, otaczaliśmy takim nimbem właśnie mistrzostwa i takiego guru niemalże. To był też czas dowcipów o Chucku Norrisie, bardzo popularny i bardzo szybko wszystkie dowcipy już były tylko opowiadane w ten sposób, że to Durkin potrafi trzasnąć drzwiami obrotowymi i że tylko Durkin robi wszystkie pompki. No i w końcu, że oczywiście Durkin sprawia, że cebula płacze. I pamiętam ognisko na Czernicy. Stanął przy ognisku, w jego ręku znalazła się cebula, którą ścisnął w taki sposób, że jej zawartość wyciekła na ziemię przy ognisku, co uznaliśmy wszyscy tylko i wyłącznie za potwierdzenie, że to on jest prawdziwym Chuckiem Norrisem.
Pomyślałem, że wystąpię dzisiaj z rekwizytem, kaskiem górskim. Ten kask, który trzymam w ręku, pamięta Białkę szkoleniową, Czechy szkoleniowe, Alpy szkoleniowe, różne kursy, na których byłem kursantem oraz takie, na których też szkoliliśmy, dzięki czemu mamy nadzieję, że udało się Tą palmę pływania klubowego przekazać dalej. Do dzisiaj bardzo miło wspominam wszelkie wyjazdy z Bartkiem Majcherkiewiczem, z Jakubem Boruckim, osobami, z którymi zaczynaliśmy pływanie w górach, oraz bardzo się cieszę, że mogliśmy przekazać naszą wiedzę kursantom, z których część funkcjonuje w klubie do dzisiaj. To jest naprawdę super widzieć, że cały czas pływacie.
Teraz chciałem powiedzieć kilka słów o hymnie klubowym, który no, powstał też gdzieś tam na początku klubu jako taki... Chcieliśmy mieć swoją własną piosenkę, tak? Którą będziemy mogli śpiewać i to będzie nasz znak rozpoznawczy. I zrobiłem jakąś tam pierwszą przymiarkę do tego, żeby to powstało. Skleciłem kilka akordów oraz wysłałem na listę pierwszą zwrotkę i nieśmiały początek drugiej zwrotki z nadzieją, że nastąpi teraz jakiś twórczy ferment i powstaną z tego zwrotki docelowe. Ale skończyło się tak, że to, co było moim brudnopisem, przyjęło się jako pierwsze dwie czy trzy zwrotki, <laughs> co oczywiście też wywołuje do dziś uśmiech wśród osób, które znają tę piosenkę.
Kiedy na początku lat 80. ubiegłego wieku zaczynałem swoją kajakową przygodę, w Polsce istniało kilkanaście studenckich klubów kajakowych. Praktycznie w każdym środowisku akademickim istniał studencki kajakowy klub. Nawet takie małe ośrodki jak Słupsk posiadał swoją grzędę, a Bydgoszcz Viva Aqua. Niedługo potem większość z tych klubów umarła. Podobny los spotkał Pantareje z Poznania. Kiedy 20 lat później pływałem sobie na Wietrznicach, podszedł do mnie Krzysiur z Bystrza i zapytał, czy pomogę mu ogarnąć pewne statko kandydatów na kajakarzy. Pamiętam, że zaskoczyli mnie mocno, bo popołudniowe pływanie było umówione na godzinę 17 i punktualnie o godzinie 17 wszyscy stali karnie, przebrani za kajakarzy i gotowi do pływania. To były nowe Pantareje. Wtedy też poznałem Magdę i Majera.
Ja się z Pantarejami pierwszy raz spotkałem chyba w 2008 roku na Kajak Expo w Gdyni.
I oni tam przyjechali chyba w 4 albo 5 osób z wielkim bębnem, z talerzami albo z tamburynem i robili strasznie dużo hałasu. Chcieli zwrócić na siebie uwagę i im się bardzo udało. Ludzie się zastanawiali, kto to w ogóle jest, co to za odszczeleńcy, na pewno po narkotykach. Ale oni nie byli po narkotykach. Oni byli z Poznania.
Pantareje. Życie z pantarejami. To dla mnie około 10 lat wspaniałych przygód, cudownych wrażeń, super przyjaźni i niezapomnianych przeżyć. Pojawiły się wakacje w kajaku, które dla mnie były najlepszymi wakacjami, jakie mogłem sobie wymarzyć. Aż szkoda, że się skończyły, bo to były wakacje, na których mogłem naprawdę naładować baterie, wspólne gotowanie na ognisku, wspólne pomaganie sobie w czasie spływów, przenoszenie kajaków, generalnie taka wspólnota, której nigdzie więcej nie doświadczyłem w ogóle. <laughs> No a później łupki, łupki, na których też w zasadzie co roku byłem chyba przez wszystkie edycje możliwe dla mnie. No, pierw wakacje w kajaku, a później łupki i tak co pół roku po prostu takie ładowanie baterii, że
Historia siedziała na pyrze, ale nie pamiętam której, ale takiej, na której ilość potraw była równa numerowi reaktywacji. Nowym daniem na tej reaktywacji miały być ruskie pierogi. No i Sier wyciąga te pierogi, które wcześniej przygotowała z siaty tuż przed gwoździem programu, czyli wielką pyrą. No i zagląda do siaty, ale tam jedna wielka klucha, jedna wielka breja, ręce opadnięte, nie wie co zrobić. No i Dżemor wtedy mówi: dawaj, zrobimy calzone. I zrobiły. W oryginale było: dawaj, jebniemy calzone. I to jest takie powiedzenie, które można zastosować do innych sytuacji. Takiej, że się jest w czarnej dupie i się wydaje, że kurde, nic się nie da zrobić i mówisz: dawaj, jebniemy calzone.
Jeżeli chodzi o klub PantaRei, tak naprawdę pierwsze wspomnienia są już z pierwszego roku mojego pływania w klubach akademickich, czyli w 2019 roku na Suce poznałem Filipa Galocha. Filip, pozdrawiam. Później był rok 2020, Czechy, organizowane przez oczywiście Sieradzką. No i kolejne lata 21, 22, czyli wywczasy alpejskie. No i tak naprawdę z Tymi wydarzeniami, z tymi wyjazdami mam takie najcieplejsze wspomnienia.
Dzień dobry, Świtek Siekonia z Moszkulca. Moi drodzy, zostałem poproszony, aby opowiedzieć Wam jedną z tych kombatanckich historii z czasów, kiedy telewizja była jeszcze czarno-biała, a Sieradzka dopiero uczyła się kastrować koty. Historia jest o tym, że płynęliśmy rzekę w dół, chyba to nawet była Łaba w Czechach, ale generalnie historia nie jest o tym. Historia jest o tym, jak z tej rzeki wracaliśmy. Otóż stało się tak, że Najebus, który jakby był na wyjściu z rzeki, postanowił umrzeć i już dalej nie pojechać. Dla tych, co nie wiedzą, Najebus to jest Volkswagen T4 z 97 roku i samochody te generalnie prowadzą się dość topornie. A jak już nie macie wspomagania kierownicy czy wspomagania hamulców, to jazda tym samochodem przypomina bardziej zapasy z pijanym zawodnikiem sumo. Generalnie nie wiadomo, kiedy dostaniecie gołą dupą w twarz. No i tak się złożyło, że Najebus umarł, Pantareje miały piękną czerwoną Mazdę i postanowiły nas do Szklarskiej Poręby scholować. I naprawdę opowiadać mógł dużo, co tam się działo. Jechaliśmy nocą, było zimno, padał deszcz, a my wyprzedzaliśmy tiry, wjeżdżaliśmy pod górkę, gdzie ta Mazda już nie była w stanie podjechać i trzeba było się cofać. To wszystko na holu oczywiście. Na koniec jeszcze postanowili koledzy być na tyle uprzejmi, że ten cały sznurek samochodów, który za nami jechał, chcieli po prostu przepuścić, więc bez kierunkowskazu czy niczego po prostu zjechali na pobocze i po hamulcach. Brakowało tyle, żebyśmy zaparkowali w tej Maździe. No ale generalnie dojechaliśmy, myślałem sobie, że no mogę Wam to powiedzieć i tam się rozwodzić na ten temat, ale stwierdziłem, że skoro macie urodziny, to ja zrobię dla Was coś specjalnego i napisałem piosenkę. Znaczy ja. Napisało to AI, AI to zmontowało, ale to jest mój debiut. I w tej piosence jest cała moja miłość dla Was i strasznie żałuję, że nie mogę być z Wami, ale zanim jej wysłuchacie, to mam jeszcze dla Was flaszeczkę, proszę bardzo. Zapytajcie się Radzkiej, powinna ją mieć. A jak już tą flaszeczkę wykończycie, włączcie piosenkę. Życzę Wam kolejnych 20 lat i takich wspaniałych przygód i wszystkiego co najlepsze. Także żałuję bardzo, że nie mogę być z Wami. Do zobaczenia.
Czerwona Mazda mknie przez noc. Najebus padł, opuściła go moc. Tiry wyprzedzam, droga wciąż gna. Adrenalina w żyłach aż gra. PantaRei to nie jest polski klub. To nie jest polski klub. Hej! PantaRei to nie jest polski klub. Droga stroma, wsteczny wrzucam. Szalony Iwan, więc na pobocze ruszam. Mazda hamuje.
A po kanciapie przyszedł czas też na zmianę samochodu. I padł pomysł, żeby kupić żuka ze straży pożarnej. To był pomysł Jacka. No nie wiem, czy dobry. Żuk robił wrażenie wizualne na pewno niesamowite, ale też lubił się psuć.
Chyba już słynną historią z Żukiem związaną jest to, jak jechaliśmy na któryś ze spływów i strasznie lało. No a gdy pada, potrzebne są wycieraczki. Tyle, że w Żuku one padły. Więc spróbowaliśmy jakoś rozwiązać ten problem. No i wymyśliliśmy, że najlepiej jest przywiązać sznureczki do wycieraczek i synchronicznie nimi ciągnąć ze środka auta. Operatorami wycieraczek była wtedy na pewno Ania Hoffman i chyba Asia Nowicka. Szło im to świetnie, dojechaliśmy do celu, nie rozbiliśmy się, nie wpadliśmy na żadne drzewo. No ale Żuk prędzej czy później wymagał już tak gruntownych napraw, że po prostu trzeba się go było pozbyć i był on drugim i ostatnim pojazdem klubowym.
Cześć, z tej strony Kwachu. Pozdrawiam Was ze słonecznego Billund, nie tak daleko od Mogilna. I z okazji 20. reaktywacji chciałem podzielić się z Wami krótką historią. Wydarzyło się to w 2008 roku, w październiku, na spływie weselnym Pauliny i Durkina. I pierwszego dnia po przyjeździe nasz kolega Pietrucha, udając się w ustronne miejsce, wpadł do rzeki i cały się przemoczył. A kolejnego dnia miał jeszcze większego pecha, ponieważ płynąc wywrócił się na liściu, skabinował, no i w ogóle był cały mokry i stracił wszystkie swoje rzeczy. Październik w 2008 roku był trochę chłodniejszy niż październik, który mamy teraz. Ja w tym czasie płynąłem gdzieś z tyłu, nie pamiętam, czy zamykałem, czy nie. Miałem lekkiego kaca, wydaje mi się, że wszyscy mieli, może oprócz Filipa Galocha. Do tej pory nie wiem, dlaczego Filip nie miał kaca. Nie miałem ze sobą swoich rzeczy, ponieważ wiozłem część Bachciaka i moje rzeczy wiózł dla mnie Majer. No i w pewnym momencie ten Majer do mnie podpływa i mówi mi właśnie o sytuacji Pietruszki, że była kabina, że była zrzuta rzeczy, każdy oddał Pietruszce część swojej garderoby, żeby ten mógł przebrać się w coś suchego. No i Majer mówi mi na końcu: aha, Kwachu, i oddałem Pietruszce twoje gacie. I moi drodzy, chciałem wam właśnie życzyć takich przyjaciół i takich klubowiczów, którzy w kryzysowej sytuacji bez żadnego wahania oddadzą wam cudze gacie. Pozdrawiam.
Pierwszym wspomnieniem jest moja pierwsza styczność tak naprawdę z kuchnią ogniskową i jest to spływ tygodniowy na rzece Gwdzie, na który zabrał mnie Bartek Doliński.
I pewnego dnia po takim trudnym pływaniu przychodzi Karolina Wójcik do naszego namiotu, którego nazywaliśmy Grzybem. Siedziałam tam właśnie z Dolińskim i z Czosnkiem i zapytała, czy bym nie pomogła przy obiedzie. No więc pomyślałam, że skoro szefowa prosi, no to lecę. No i poleciałam i moim zadaniem było mieszanie takim wystruganym kijem w spaghetti, które PantaRei przez wiele lat podawał w środku z groszkiem. Mimo tego groszku zakochałam się w gotowaniu na ognisku, w karmieniu ludzi i myślę, że dzięki temu i dzięki Karolinie, i dzięki Paulinie, i Monice, i też Alicji do dziś i myślę, że jeszcze parę ładnych lat razem z Dżemorem i z kilkoma pomocnikami będziemy Was jeszcze karmić.
Dobry wieczór, mili Państwo, dobry wieczór dzieci, jeśli oglądają nas dzieci. Chciałabym nawiązać wspomnieniem do pewnego jesiennego poranka, dobre 13 lat temu. Jednak zanim to zrobię, chciałabym lekko odbić, jednak ma to znaczenie dla historii, także cierpliwości. Jak wiecie, w każdej grupie, w każdej społeczności możemy spotkać jednostki wybitne. To są takie osoby, które wzbudzają podziw, imponują nam swoimi umiejętnościami, swoją wiedzą, sukcesami odnoszonymi na danym polu. Myślę, że takie osoby możemy nazwać idolami, czy wręcz celebrytami. Takie osoby są niezwykle charyzmatyczne, ale też potrafią onieśmielić. Dla mnie w PantaRei w tamtym czasie i zresztą do tej pory takimi celebrytami między innymi był Łukasz Janus, Jakub Borucki, Magdalena Sieradzka, Młodas, no i Bartłomiej Majer-Majcherkiewicz. I tu już wracając do naszej historii, jest jesienny poranek, nawet nie wiem, który to rok. Skończyła się właśnie siódma reaktywacja, pora jechać do domu. Jednak ze względów zdrowotnych okazało się, że Majer nie jest w stanie prowadzić swojego busa z powrotem do Poznania. Także poprosił mnie o wsparcie w tej kwestii. Ja wtedy świeżo upieczona członkini klubu, skora do pomocy, chcąca pokazać się z dobrej strony, oczywiście zgodziłam się. Mimo że nie miałam jeszcze wtedy dużego doświadczenia, jeśli chodzi o prowadzenie samochodów różnych, większych, mniejszych. Tak naprawdę moje doświadczenie sprowadzało się do prowadzenia jedynie osobówek, gdzie, jak wiecie, może nie wiecie, gałka biegów znajduje się w troszeczkę innym miejscu niż w takim busie, na przykład Fiacie Ducato. Także ruszamy, ja zestresowana, jedziemy. No i ja próbując zmieniać te biegi, zamiast za te biegi, to łapię Majera za kolano. I zdarzyło się to parokrotnie. Ja coraz bardziej zestresowana, Majer coraz bardziej rozchichotany. No i myślę, że byłoby nam ciężko dotrzeć do Poznania, gdyby nie dobre duszyczki z innego klubu, Wojdas i Duży, którzy udzielali mi wskazówek, jak jechać przez megafon z tylnych siedzeń.
Była to wesoła droga, udało się. Dziękuję bardzo, życzę miłego wieczoru.
Cześć, mam na imię Maciej, a mój kurs kajakowy był w 2014 roku. W tamtym czasie życie zaczęło się kręcić wokół kajaków. W środę spotykaliśmy się, ponieważ środa to dzień loda, w czwartek, ponieważ były spotkania czwartkowe, a w piątek, sobotę i niedzielę były wyjazdy o charakterze kajakowym i nie tylko. Jednym z wydarzeń, które szczególnie zapisało się w mojej pamięci, było zatańczenie poloneza w szkole Mogilnie w rytmie techno oraz uczestniczenie w basenach metaforycznych. Swoją pasję rozwijałem raczej w górach. Dzięki temu, że dostałem wtedy w 2014 roku kredyt godzinkowy, mogłem uczestniczyć w wyjeździe na wietrznice kursowe, a także uczestniczyłem w białce szkoleniowej, gdzie dowiedziałem się, że oprócz mnie są inne kajakowe świry w innych miastach w Polsce i nie tylko. Ten kredyt godzinkowy spłacałem poprzez organizację remontu przyczepy kajakowej, która na szczęście jeździ do dzisiaj. W roku 2016 i 2017 organizowałem szkolenie, dzięki któremu do klubu trafiło około 30 moich kajakowych dzieci, które z kolei miały swoje kajakowe dzieci. W tym czasie dotychczas spotkałem wielu wspaniałych ludzi. Z wieloma z nich łączą mnie relacje o charakterze kajakowym, a także osobistym. Życzę Państwu miłego wieczoru.
Moją najbardziej pamiętną przygodą, wyjazdem był wyjazd w 2018 roku, który skończył się tragicznie. Tragiczna była wizyta w miejscowości Hallstatt, gdzie podano nam ohydne, suche sznycle i równie okropną pizzę. Tego samego dnia miał miejsce ten koszmarny spływ, który skończył się dla mnie wypadkiem. Składał mnie wtedy tyrolski medyk o wyglądzie rzeźnika i goi się do dziś.
Cześć, jestem Jurek, kurs 2015.
Cześć, jestem Arbus, kurs 2020. Dlaczego wziąłeś mnie i Julka na Bystrze, gdy mieliśmy po 11 lat?
Nie miałem co z wami zrobić. Pamiętasz w ogóle ten wyjazd?
Tak, to był rok 2017. Moje pierwsze pływanie na Bystrzu w Krzyżu, w dwójce Kanadzie i na Krokodylku. Bardzo mi się wtedy podobało, szczególnie pierwsza kabina.
O, ja prawie zawału wtedy dostałem. Stałem na brzegu z rzutką. Na szczęście była niepotrzebna. Nie musiałem jej używać. Kadra zwiozła cię na pandę do brzegu.
A już na kursie, jak miałem 14 lat, zrobiłem swoją pierwszą eskimoskę.
Od tego roku nie opuściliśmy żadnego bystra kursowego. Zaczęliśmy razem pływać. Tory, rzeki, Drzewica, Wietrznice, Salza, Enns.
Soca od Saler, Wywczas Alpejski, tor w Budziejowicach czeskich.
Tam byłeś beze mnie. Co roku notarialnie przekazywałem cię pod opiekę do profesora Żyły. A pamiętasz, co powiedziałeś do mnie w niedzielę po swoim kursie?
No, przez 3 dni zrobiłem więcej niż ty przez 5 lat.
No i niestety, mam swoją własną technikę pływania. Siłową oczywiście.
Jak jastrząb na ofiarę.
A właśnie, pytanie klasyczne. Skąd ksywa Arbuz?
Nie pamiętam.
Cześć, Maurycy z tej strony. Można powiedzieć, że w Pantarejach na wyjazdach często dzieje się więcej niż przez rok w niejednej robocie. Mi się kojarzą dwie historie. Pierwsza z nich dotyczy pierwszego takiego naprawdę dla mnie ważnego czy fajnego wyjazdu do Wietrznic, kiedy to już troszeczkę zacząłem ogarniać z pływania po górskiej wodzie, ale to były absolutnie, no, mimo wszystko początki i pamiętam, że kadra zabrała nas na Białkę. Moja grupa, której przewodził Żyła, wybrała się, wypłynęła jako ostatnia, a mimo to dotarliśmy pierwsi i no naprawdę fajnie nam szło. Naokoło było mnóstwo kabin, a my dopłynęliśmy no i świetnie to wspominam. I jeszcze na koniec mogę powiedzieć, że klubowi z okazji reaktywacji wszystkiego najlepszego, trzymajcie się, pa.
Rzutka już powoli dosycha po ostatnim weekendowym pływaniu w Drzewicy, więc myślę, że to jest dobry czas, żeby podsumować, co robił zarząd Pantareja w 2024 roku. No ja bym powiedział tak. Z dwie kabiny i usuwanie grzyba z meliny. Dwie kabiny chyba każdy zrobił. Może z wyłączeniem pana prezesa, przepraszam, rezesa Huberta. Czyli było trenowane, czyli sezon udany, czyli kajakarsko super. Na usuwanie grzyba z meliny bolący nas wszystkich problem usunięty został w sposób taki, że melina, czyli nasz dotychczasowy magazyn, został zburzony. Nie przez nas, co prawda. <laughs> W każdym bądź razie mamy już nowy magazyn. Jest on cieplutki, milutki. Jak przejeżdżamy, to pan z ochrony nam nawet zawsze pomacha przez szlaban. Także super, super. Można się czuć docenionym. No i najważniejsze, miejmy nadzieję, że to będzie super miejscówa, która wychowa nam dwa, może i trzy pokolenia kajakarzy. Zobaczymy.